Hashtag Fagata did nothing wrong, kurwa. Zmiażdżyła psychę Stewartowi, który wie, wielolet, wieloletnie, kurwa, ma ten yy, przeszłość yy, demoralizowania dzieci i ogłupiania. Yy, pogoniła go z internetu, dzięki czemu polska młodzież słowiańska może się rozwijać. To jest mój statement. A poza tym jest piękna. Nie, nie, nie mów tak! Ona jest dziwką! No wiecie, no to co Fagata odjebała, to jest kwas, nie widzowie? Ja już przestaję ufać ludziom przez to co, wiecie, kurwa, przez takie sytuacje, jak ja patrzę, kurwa, jak Fagata, to ja już przestaję ufać ludziom, nie? Ja ch- chyba się już nigdy nie zakocham przez tę akcję.